dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zakończył się w Moskwie proces przywódców polskiego Państwa Podziemnego. Byli oskarżeni między innymi o organizowanie zbrojnych oddziałów działających na tyłach Armii Czerwonej, działalność szpiegowsko-terrorystyczną skierowaną przeciwko Armii Czerwonej i planowanie wspólnego z Niemcami wystąpienia przeciwko Związkowi Sowieckiemu. Z szesnastu sądzonych trzynastu zostało uznanych za winnych. Przywódcy polskiego podziemia zostali aresztowani w trakcie negocjacji, które podjęli z Sowietami, godząc się z postanowieniami konferencji w Jałcie, gdzie ustalono, że w Polsce powstanie tymczasowy rząd jedności narodowej, do którego wejdą polscy komuniści i przedstawiciele rządu londyńskiego. Proces moskiewski był pogwałceniem prawa międzynarodowego, które nie pozwala na to, by władze jednego państwa były sądzone przez sądy innego państwa. Mimo to mocarstwa zachodnie zaakceptowały ten wyrok. Ambasador brytyjski w Moskwie powiedział: nikogo nie skazano na śmierć, oskarżeni mieli możliwość bronić się. W tym samym czasie, kiedy toczył się proces moskiewski, Stanisław Mikołajczyk negocjował również w Moskwie swoje wejście do tymczasowego rządu Jedności Narodowej. Najwyższy wyrok otrzymał były komendant główny Armii Krajowej Leopold Okulicki. Skazany był na dziesięć lat, zmarł w czterdziestym szóstym roku w więzieniu na Łubiance. Delegat rządu Jan Stanisław Jankowski został skazany na osiem lat, zmarł w więzieniu we Włodzimierzu w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Jan Jasiukowicz, zastępca delegata rządu, został skazany na pięć lat, zmarł w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym. Kazimierz Pużak został skazany na półtora roku. Po odsiedzeniu wyroku w więzieniu sowieckim skazany został w Polsce na pięć lat, zmarł w więzieniu w Rawiczu w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Pozostałym skazanym pozwolono żyć.